Jeszcze sobie tylko popatrzę, gdzie ja mam...
Czyli krótko mówiąc, undercover na najwyższym poziomie trudności.
O, miejsce mam dużo.
Death Sentence, One Down. Prosta misja, ostatnio robiliśmy właśnie z tymi łukami, żeby tam przejść tylko z łuków i się udało.
Death Sentence UNDERCOVER, tak jest.
Dobra, poczekajcie, ja muszę sobie wezmę tylko... Nie, dobrze mam, no tego
A ja
Dobra.
sobie wezmę.
pokażę builda, bo gram na takim innym troszeczkę.
Ta, ja pokażę builda. A na jakim grasz teraz?
Teraz na hakerze. Tym co Tomek grał.
A, ja gram na Kingpinie, tutaj standardowo.
Hackerman.
Hackerman.
Już tyle razy, już pokazywałem w sumie tego moje uzbrojenie, ale co jakiś czas ktoś pyta, więc pokażę jeszcze raz.
<chuckles> Ja dla Equinox sobie obiecałem, że zagram Amkarem na nagrywkach. Dotrzymam słowa.
Dobra, tak to wygląda, proszę zobaczyć. O, myk, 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 dobra, jestem gotowy. Dobra, odpalaj!
No. Za duże wydatki na nich.
Ale właśnie, bo to jest coś takiego, że oni zrobili Paydaya na konsoli i tam nie da się update'ować, co nie? Bo tam jest jakiś problem chyba.
Znaczy nie, oni nie update'ują tego, bo tak...
No.
Nie wiem, jak to wygląda, bo chyba, nie, chyba chodzi o studio, nie? Bo ogólnie to jakieś inne studio chyba update'owało, robiło te update.
Tak, ale a teraz pieniędzy nie mają na tego, na ten.
Ej, nikt... Byczki, nikt nie bierze apteczek dużych? To jest one down.
No.
No właśnie, weźcie duże apteczki, co wy robicie?
Nah.
No dobra, no ja wezmę.
Nie, no weź, weźcie duże apteczki, nie bądźcie tacy, no.
Teraz czekajcie, gdzie tu mam jakiegoś builda na takie coś.
A wiesz, jak ty bierzesz miny? <laughs>
Do zerka. Ja sobie zaufam. <chuckles>
No kurwa, no już jak tak bierzesz jakieś badziewie.
Ja nie troluję, ja nie troluję, ja nie troluję, bo to jest do zerka, no.
Wiesz, jak bierzesz jakąś deploykę badziewną, to już weź apteczkę chociaż.
No właśnie, weź chociaż apteczkę, no, nie bądź taki.
Badziewie? Weź tam. Nie, ja tego potrzebuję do zerka. Pewnie i tak tego
No kurwa,
No, no weź.
nie użyję, ale...
no takie badziewie.
No weź apteczkę, nie
Tutaj nawet nie ma co otworzyć.
Sam jesteś badziew.
ma...
One nie
No
Dobra!
są od tego, żeby otwierać.
dobra, niech ci będzie.
Odpalaj, odpalaj to.
Ale jak przegramy, to twoja <laughs> wina.
Tam.
Wszystko będzie...
Ale my nie przegramy. Co?
No dobrze.
Mama dechy.
Nie no, pamiętajcie, że jesteśmy ekipą one down, co nie, więc spokojnie.
Ja bez Nine Livesów gram, kurna.
No.
Czasami one, czasami 4 down, w każdym razie lecimy z tym koksem.
Mam
No.
Ładnie.
czerwonego skina, nie możemy przegrać, to niemożliwe.
Pamiętajcie, uważajcie na rondo.
O, czerwonego skina.
Uwaga na rondę. Do Amkara jeszcze, gościu.
O. Dobra, byczki. Szukamy desek, łomów, innych pierdół.
Tak, tak, właśnie szukanie łomów jest najważniejsze.
Łom nam niepotrzebny.
No w sumie łom jest nam niepotrzebny, jak czekamy.
Ale dla zasady.
Dla
<chuckles>
Nie, szukajcie, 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 szukajcie łomu, desków, wszystkiego co można.
zasady można wziąć. Ja znalazłem lodówkę.
Adexro, ogarniesz ten dach, czy
<laughs>
Już ogarniam, ogarniam.
ty już tu? No i świetnie, cieszę się z tego.
A co tam na dachu ogarniasz, tak z ciekawości, że tak spytam?
Przy wyjściu.
Obijam, tutaj jak jest ta ucieczka, na ci pokażę, bo widzę, że to jest.
A, że deski tu wbijesz?
Obijam, tak, żeby nas, jakbyśmy tutaj biegli, żeby nas snajperzy nie zrobili, no
Tak.
No dach jest w sumie można, tak.
i...
Z dachu.
No, w sumie nie jest to dosyć, to jest dosyć mądre, to podoba mi się to podejście, no.
To jest taktyka, to jest jeszcze taktyka z The Haste'a.
W jedynce coś tak się robiło.
Tak.
A, widzę, że tutaj ogarnięci ludzie są bardzo dobrze. Neciow, elo, elo, siema, siema.
Kiedyś to było.
Kurwa, kiedyś to było.
Kiedyś to był payday.
Dobra, zabezpieczamy te deski tam koło tego gościa, z którym będziemy
Teraz to już nie ma Paydaya.
Dobra, nie idzie nic znaleźć.
rozmawiać? Chyba nie.
Jakby co wiesz, jak wiesz tam jeszcze robi deskami, bo góra była jedna.
Wiesz co, najlepiej obudować ten pokój z komputerem.
Dobra, pokój z komputerem obudowany
No właśnie, pytanie. Tak, obudowujemy ten pokój tego
Tak.
już. Już obudowałem ten z komputerem.
typa? A gdzie jest w ogóle ten komputer? Bo on chyba też jest randomowo, co nie?
Kurde, dek nie mogę znaleźć.
Tak, on jest teraz na piętro wyżej od was tam jest, co nie? W pokoju.
Piętro wyżej, bo nie mogę go zlokalizować, tego typiarza, lamusa.
A ty jeszcze tak na dach ogarnąłeś?
Czy nie, bo nie mogę znaleźć deski.
Ja też biegnę, to już tam biegnę ogarnąć.
Desek na dachu też nie widziałem. I kurde, desek brakuje.
A, tu jest komputer, dobra, ogarnięte.
O, mam jakiś w końcu.
No bo, no brakuje desek, no bo sami widzicie, że no to nie jest tak, widzicie, że co, takie deski na drzewach rosną?
Drewno drogie.
Dobra, tu trzeba było czekać?
Tak.
Czy...
Dobra, Robert, potrzebna nam jeszcze jedna deska tutaj na dachu, jak możesz podejść.
No dobra, biegnę.
Powiedzcie, trzeba było tu go zabić typa, czy go nie zabijać?
Nie, czekamy, czekamy, nie ma co.
Nie, czekamy.
Mamy chwilę.
Okej, dobra.
Jak się tam przyjrzysz, to oni tam dealują, nie?
I oni...
A potem jest obława FBI za chwilę, nie?
Zaraz będzie można zacząć.
Posłuchaj, Bladii, bo jakbyśmy teraz za szybko byśmy zaczęli strzelać, to bomby nie wyciągnął tego serwera z bagażnika i byśmy
Tak. W bagażniku
Tutaj
musieli jeszcze
wtedy mieliśmy
dać?
bagażnik lockpickować albo łomem się męczyć, a tak to może
Tak, tutaj dać, tak.
A, kumam. No to nie, to bez sensu.
miał serwer przy sobie.
No teraz możemy zaczynać.
Jak on wyciągnie serwer z bagażnika, to wtedy już można robić akcję.
Już wyciągnął. W tym momencie możemy strzelać, dobrze. Panie mieszanie to FBI. No bez kitu, ten chłop się nazywa Mieszanie, bo to jest z tego co pamiętam mieszanie po angielsku. Gra. Ciekawostki z wieszakiem, czy coś.
Dobra, zobaczymy, co zaraz się wydarzy.
Właśnie
To teraz robisz ciekawostki?
tak, o Paydayu. Numer 1, Amkar to najlepsza broń w grze.
Policja przylatuje.
Okej, jest na dachu cały czas.
O cholipka.
Więc chyba będzie spadać.
O nie.
Dobra, powiem tak, nie wiem, jak to się stało, zaskoczyli mnie, bo patrzyłem, widoki oglądałem i proszę przyznać, że nie spodziewałem się tego, że tak mnie zajdą od tyłu. No po prostu się tego nie spodziewałem. No.
No to tu spawny są policji.
Dobra, się trzeba skupić teraz.
No, więc po prostu... Ta, właśnie tak, muszę się skupić.
No bo...
Bo się trochę za bardzo
O co chodzi?
Piła.
zrelaksowałem chyba.
Aj, biegnę, biegnę. O, na dachu, oj, oj, oj.
Oj, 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 to chyba niedobrze, że na dachu, co nie?
No i ona może spaść? Ona może spaść.
Nie spadła!
No i F. <laughs>
Oj, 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 no to...
Tutaj na dachu będziemy musieli piłować z tymi snajperami, to chyba bardzo złe miejsce.
Kurwa, nie! O fuck, o fuck, o fuck.
Nie, kładziecie piłę i lecicie lepiej na dół, bo to nie ma sensu siedzenie tam na górze.
Będziemy naprawiać między falami, no trudno się mówi, no.
Tak.
Ej, nie, wiesz co? Czekaj, tu jesteśmy w miarę osłonięci. Tylko trzeba na snajperów uważać.
No właśnie, ci snajperzy nas jakoś nie pozajmują? W chaotyczny, dziwny sposób.
Mamy tutaj aidy. Malutkie.
Dobra, już nie stawiaj więcej.
Nie mam pojęcia, dobra, ale nie mam pojęcia, bo skądś mnie nawalają co jakiś czas.
Wystarczy na razie.
I jak nie wiem...
Z góry ci tam. Oni cię będą tam jest trochę mały cover, więc to...
Bladii, zejdź z tego pania, nie.
Ajajaj. Na zerka.
Kurczę, no bo... O, snajper, uwaga.
Widzicie tam z tyłu? Ej nie, tu bez sensu, bo tam z tyłu nawalają, widzicie? Nie, to nie ma sensu.
A, lepiej siedzieć na dole ogólnie.
Dobra, zawijam się stąd. Gdzie tu się schodzi? Ach, no widzisz, zajebiście. Znajdź wyjście, tak mówili, będzie fajnie. No, dobra, jest w ogóle tak przy...
No mogę na spokojnie, Jezu, się ruszyć nie mogę, coś od tyłu zaraz bierze.
Dobra, gdzie jest apteczka postawiona, że tak luźno spytam?
Na dole trochę.
Chodźcie, chodźcie tu.
Ale na którymś konkretnym piętrze?
Wieszaka trzeba o.
Tu jest apteczka? Nie, to nie jest apteczka, na dole widzę.
Nie, trochę niżej.
Kurwa. Się wlali rąbańce.
Mhm.
Ale ich tu siekam.
Dobra, używam self-care'a. Dobra, muszę przyznać, że trochę też nie grałem i trochę też wystawiałem sprawy.
Ja się już dzisiaj skończyłem w sumie w tej grze.
Kortezik, elo Bladuszu, za długi ten urlop miałeś, strasznie nudy były, nic dziwnego, Kortezik.
O, snajper, uważaj.
Cieszę się, że w końcu jesteś.
A, zepsuła się piła.
Bo w końcu możemy się zabawić.
Czekajmy.
Medyk z shotgunem zawsze cieszy taki widok.
Co się śpieszy?
Kurde.
No bo nie wychylaj się tak.
Tak, tam snajperzy ci teraz będą klepać.
No, ci snajperzy są trochę upierdliwi.
Gram armorerem.
Kurde, injektor się skończył za szybko. Ach.
Czekamy na... Nie, nie.
Bladii konwerta sobie weź, nie?
Nie, nie, nie próbujcie tego naprawić.
Czekajcie, czekajcie. Jezu, Bladii, jesteś w takim głupim miejscu.
Ale wiesz co, no próbowałem na injektorze to zrobić, tylko się skończył.
Nie, czekajcie na koniec, czekajcie na przerwy w farmie.
Nie.
Ta, nie na injektorze? Polecieć? Nie da się?
Nie, to jest raz za dużo tutaj, no.
Nie, nie, przeczekajmy to.
No dobra.
Czasami można, ale po prostu obiekt jest teraz w takim miejscu, że to nie ma sensu i tak cię zabiją.
To jest w takim miejscu.
Dobra,
Musisz
To nic
okej.
wejść
zrobić.
Ale dobra, macie rację, ja zapomniałem, że przecież konwertora, konwerta potrzebuję.
idealnie.
Mój błąd. Nie no mówię, nie grałem też przez kilka i czasu już nie pamiętam, jak się w to grało.
Dobra, bierz go sobie.
Dobra, nie ma spiny.
Nie, nie mam.
Lutex.
Ja już się ja mówię, jeszcze dzisiaj trochę się wymęczyłem tą gierką.
Dziękuję ci za 2 miesiące, prawie zapomniałem odnowić suba, dobrze, że ci się przypomniało, byczku, szacuneczek.
Moje schody, nie wejdziecie tutaj.
Co tam u was w ogóle, moi subskrybenci?
Moje schody, zostawcie je.
Jak tam żyćko? No, idealny czas, żeby opowiedzieć trochę o tym.
Ja to dzisiaj mam całkiem fajny humor, więc jest git.
A, nie ma co się pocić.
Humor gituwa.
Tak.
Humorek elegancki, w końcu obrabiamy tą limuzynę.
No zabawę miałem dzisiaj grając, więc tyle dobrze.
Ta, czemu miałeś zabawę? Opowiedz trochę o tym.
No, z ekipą fajną, no. Powiedzmy, że to była, nie powiem, że to nie, że to raczej była zabawa, na której na Twitchu lepiej nie mówić.
<laughs>
Co?
<laughs>
Zabawa, o której nie chcesz powiedzieć?
Znaczy, bardziej to, o czym rozmawialiśmy podczas tego. Tematy nie takie po prostu, wiesz.
Czy ty coś... Może zmieńmy temat w takim...
Nie.
No!
No ja się zastanawiam się, o co chodzi, co nie? Brzmi to bardzo dwuznacznie. Robuk, o co może chodzić? Weź tutaj
Nie no, to jest
Nie wiadomo.
opowiedz.
siedzenie z Solid Grinchem na
Masz tu bolka do wzięcia jak coś.
Nie, mam już boleczka.
Robuch będzie wiedział, po prostu siedzenie z Solid Grinchem na prywatnej rozmowie, no.
A, bo ty jednego tylko.
<laughs> To ci powinno dużo wytłumaczyć, Robuch.
Niemożliwe. Jak to?
No siedzenie z Solid Grinchem na prywatnej rozmowie, czego ci to nie mówi ci to nic? <laughs> Jaką osobą jest Solid?
Dupa, jestem chory, napisał Wrona. No jest nawet git. A co tam u ciebie, napisał Lutex.
Raczej bardzo kontrowersyjna.
A u mnie elegancko, wróciłem sobie niedawno z Jordanii. Co nie, wypoczęty, pełen
O, widzę, że naprawiasz.
No już jest fade, policja i...
energii, jakby nie
Ta.
No bo gram armorerem, to przerwy między, wiesz, przerwy falami
patrzeć. No, bo fajno, fajno było.
Tak, giga chad deckiem gra po prostu.
są takie większe.
Bo ty masz te 2 sekundy nieśmiertelności, nie? Tak.
Ale to...
Bardziej chodzi o to, że on fajnie nabija coś takiego jak drama, co nie? Im większe drama, tym...
Policja jest i nie ma policji, nie?
O, chyba
Bo...
Tak, im większe drama, tym większe wiesz, zamykanie fali, fejdy całe, co nie?
fala się skończyła. No, w każdym razie wypocząłem sobie trzeci xy i teraz wiecie, no, można znowu
Policja...
Ej!
streamować, co nie?
Gra myśli, że dostajemy lanie, nie?
Powiem wam.
Tak.
Tak można powiedzieć.
Poczekaj, ale o co chodzi z tym, że gra myśli, że dostajemy lagi, bo nie wyłączyłem się.
O, znaczy nie, lanie, bo to działa tak.
Lanie.
Jest coś takiego jak poziom dramy, nie? Czyli tak można powiedzieć poziom, jak dostajemy wciry. I to się dostaje poprzez... Drama się nabija poprzez otrzymywanie damage'a, albo ktoś zostanie porażony prądem, wywalony. I ja, że gram armorerem, to ciągle dostaję na max damage ciągle dostaję, nie?
No.
I ja po prostu nabijam tą dramę, nabijam, bo drama się nabija poprzez otrzymywanie damage.
Uff, udało się.
I ja po prostu to nabijam, bo ciągle dostaję na full damage, bo jak na przykład masz 5 pancerza i dostaniesz, zadadzą ci 250, 225 damage'a, to dostaniesz tylko 5 punktów obrażeń, a ja mam 280 i ciągle nabijam na 225. No trochę matematyki tu jest, nie?
No dobra, no i co w związku z tym, że nabijasz tą dramę?
No i co, i to taki no po prostu jakby, jak jest, podczas assaultu jest coś takiego jak fade, wycofywanie się policji, nie? Policja się nie respi i po prostu przez ten czas są takie właśnie momenty, że policji nie ma, bo ten fade był po prostu długi, dłużej trwał.
No.
O to chodzi.
Mhm.
I to jest, i właśnie to jest do czasu.
Kurwa, dobra, musicie tu przyjść, bo nie dam rady tego chyba otworzyć teraz.
To jest bardzo duże, ta gra ma bardzo dużo skomplikowanych mechanik, która ma
No.
Ale powiem ci, Bladii, że...
milion
Czyli przez to, że ciebie jakby nadają ci więcej obrażenia, to przez to oni się szybciej wycofują?
Znaczy dłużej się wycofują, właśnie o to chodzi.
Dłużej.
Ten jakby ten efekt, ten wycofanie się trwa dłużej, wtedy mamy
A.
Tak.
mniej policji wtedy.
Powiem ci, Bladii, że nawet ja o tym nie wiedziałem, że taka
Oni musieli nałożyć... Oni
Czyli jakby
jest mechanika.
musieli...
poczekaj, przerwa jest dłuższa, czy dłużej, że jakby dłużej trwa obława?
Nie przerwa, tylko po prostu fala, gdzie, czy, sorry. Moment fali, w którym policja się już nie respi, trwa dłużej po prostu.
No właśnie, tak jakby wycofanie się policji, nie? Potem jest, a potem wchodzi koniec fali, nie?
Tak. Tak.
Najpierw jest wycofywanie się, a potem jest właśnie ten koniec fali.
A.
I właśnie wtedy, no.
Kumam.
Dało się to tak,
Dobra.
I ogólnie to jest śmieszne, bo oni musieli nałożyć limit na to, ile to może trwać, bo armorem dosłownie w nieskończoność potrafi się nabić.
kiedyś dało się zrobić, kiedyś dało się... Tak. Tak, kiedyś był trik na to, że można było to nabijać w nieskończoność i w nieskończoność policji nie było.
No.
No to ciekawe, czyli jakby w nieskończoność nabijałeś wciry i w nieskończoność nie było policji?
Tak.
Porąbane.
No, bo się, mówię, musieli nałożyć limit 60
LOL.
Były takie triki, ale już to spaczowali.
sekund.
O kurde.
Tak, bo ten limit nałożyli cały, co nie? 60 sekund może ma trwać.
Kurde, wieszak.
Co?
Mamy problem, patrz, on idzie.
Jezu, co on odwala?
I pomyśleć, że i tak ludzie grali tylko rogue'iem, nie?
O nie, nasz gość jest napierdzielony.
Tak, a to było takie OP, a miałeś takiego OP Armorera, co nie?
Ej, co ten gość
Gdzie on
A ludzie i tak
robi? Ej, gdzie on
idzie?
tylko rogue'iem grali.
idzie? Czemu on sobie idzie na spacer?
Trafiła nam się najgorsza droga.
Gdzie, co on robi? Gdzie on jest?
Downa ma.
Będzie iść on przez całą drogę, przez cały dach będzie iść chyba.
O ja pierdzielę, chyba go nagrzało.
Żebyś wiedział.
Dobra, chociaż tutaj jesteśmy z tyłu.
Dobra. Ach.
Czemu on idzie ten? No przecież, o Boże.
O, dwa minigany, oj.
Dobra, idealnie, że tak powiem. Przez dach? Co może się nie udać?
Wycofajcie się, wycofajcie się, wycofajcie się.
Tak, wracamy, wracamy, wracamy. To nie jest dobry moment na siedzenie tam.
<laughs> Nie no, to jest znakomity pomysł.
<laughs> Znakomicie.
No, wybornie.
Aha, hop obok mnie przeszedł. Okej.
Dawaj.
Co, nie chcemy go tutaj popychać?
Chciałeś. Chodź, Bladii, od drugiej strony pójdziemy chyba.
Poczekajmy.
Raczej głupi pomysł.
Nie, przeczekajmy na koniec fali.
Kurwa, skupek!
Tak?
Co?
Tak, to jest raczej głupi pomysł teraz to robić. <sighs>
Med. To już nie ma, dobra. Komputerek? A, komputerek jest wyżej.
O kurde.
Ej.
No dobra, no niestety powaliło mnie leciutko. Jest gdzieś apteczka rozłożona?
Dexter rozłożył.
U mnie tu, ja tutaj będę rozkładał właśnie.
Dobra, rozkładaj.
Ale powiem wam, że z góry nie strzelają przynajmniej tutaj, w tym miejscu. Tyle dobrego.
No przynajmniej posiedzieć z tobą.
No dobra, będzie ciężko go przepchać przez ten dach.
Tylko się respią na plecach.
Ale musimy dać radę, damy radę, wystarczy, że się skupimy. Pietarz zasubskrybował na poziomie pierwszym, dziękuję ci za subskrypcję, Pietarzu.
Bulldozer.
Czekaj, muszę wyjąć inną broń, mi się wąkarzało kończy, a przecież...
Pozdrowionka i piąteczka, GG czaciksy. Jak napisałem wyżej, za długi ten urlop miałeś, bo strasznie hek były.
Ja muszę przeładać broń, idę wam pomóc już. Towarzysze.
Opowiadaj, Bladeuszu, jak było, dużo zwiedziałeś czy tylko bar?
Jako tako leci Adexo. Powoli, ale...
GG dla subów. Do której stream idola? A tem...
Kurde, no nie ruszył się.
Dla ciebie to może być wiecznie, a tak na serio to... Jak to się mówi? O kurwa, nie wiem.
Nakrzyczałem, ale na policjanta, a nie na niego. O kurde, dwa minigany znowu?
A to dwa minigany są.
Już dopiero co by... Aha, pierdziele.
Pamiętaj, że minigany mają buff HP, jeden nie żyje.
Jak to się mówi? Nie mam bladiego pojęcia, do kiedy stream. No trochę sobie pogramy jeszcze.
Drugi też
Nie no, mi ammo brakuje po prostu.
No.
A
A jak
No, obydwa leżą, obydwa
zabiłeś, dobrze.
było?
leżą.
O.
No jak było kozacko.
No, damage anarchisty robi tutaj dużo, co nie?
Powiem wam tak, generalnie w Jordanii, jako że to jest kraj arabski, no to tam alkohol ciężej troszkę. Ale
Drugi raz mam, właśnie drugi raz mam
Dobra.
trochę wziąłem ze sobą,
tą ścieżkę taką, nie?
Ja pierdzielę, ale...
<laughs> że tak powiem.
Ale to jest rzadkie, wiesz o tym?
Tylko dlatego, że tam się na komputer się trafił nam w tym miejscu, co nie?
Więc generalnie jakieś tam drobne
Musicie się trafić tam.
Nie dość, że ten samochód nie wpadł do środka, bo przecież mógł wpaść.
imprezy były, więc nie było źle. A pozwiedzane tyle, o
To jeszcze kurde chłopco idzie
<laughs>
bogowie.
naokoło, nie?
Ale to jest właśnie, to jest tylko wtedy, kiedy chłop jest tutaj na górze i auto nie wpadnie.
No, cała Jordania zwiedzona. I nurkowane było, i pływane, no żyć nie umierać.
Tak, to jest głupota.
Idealne wczasy.
No dobra, najtrudniejsze
Ogólnie, ej,
Ej, no dobra, no udało nam się dosyć zgrabnie go przetransportować w sumie, nie było tak źle.
podejście. Nie ma łatwej gry.
ej, i wyobraź sobie, że ten samochód na dachu to jest plan B, na sensie, że ten samochód wylądował na dachu.
A taki był plan.
Dosłownie najlepszy spot.
Czyli generalnie mieliśmy najgorszy
Znaczy prawie najlepszy.
Dawaj serwer.
spot, najgorszy ten, tak?
Wieszak.
Tak, ja mam serwer, okej.
Tak.
Tak, mieliśmy najgorszy spot. <laughs> Bo ogólnie samochód na dachu to jest gówno.
No spokojnie.
Nie dało się gorzej trafić, powiem ci tak, Bladii.
Tak. Na balkonie.
<coughs> No dobra, ale z jednej strony tak, ale z drugiej strony no... Poradziliśmy sobie, więc myślę, że nie ma tego złego.
A, no jesteśmy gigaczadami, krótko mówiąc.
No. Dokładnie, gigaczadami jesteśmy.
Znaczy wiesz, jak umiesz to, jakby jak się to rozegrać, to jest w miarę proste, ale i tak, o, idzie minigun, idzie Adexo, minigun i green.
Dobra, ja tu z nim pogadam, jako Dallas.
Czy można zobaczyć specyfikację kompa? Jak to się mówi? Nie za bardzo. Czyli jedna walizka ciuchów, druga harnasi.
Dobra, w łeb ci dam, o. A, teraz z tobą pogadam inaczej.
Kortezik. Tutaj mnie masz. Dokładnie tak było.
Kurde, z tazera w mordę dostać, to nieźle.
No, sprzedałem tamtemu Dozrowi Melesa Adexo.
Kolejnym dobrze.
Sprzedałem mu Melesa. Idzie kolejny minigun!
Zobacz, jak mu nos chyba złamałem chłopowi.
<laughs>
Ja ładuję mele, ładuję mele.
O, no i...
Dobra, hakujemy to. Myk, myk.
Ile minigun?
Daj im podejść.
<laughs> Undercover moment.
Powiem ci, jak mu przywaliłem, że aż mu nos złamało, to chyba spokorniał
No nie bijcie go.
Tak, spokojnie od
leciutko.
Nie bijcie, nie bijcie go.
razu.
Robuch, kurna.
Tam, trochę można.
To nie twoja...
<laughs>
O, nie mogę tak powiedzieć.
Robuch, bądź profesjonalistą, dobra?
Ty, bo chyba gdzieś idzie minigun, ci nie chcę mówić.
No.
Ej, dobra, jakoś tak spokojnie ogólnie jest.
A nieważne.
Gdzie są ci przeciwnicy, przepraszam bardzo.
Ścimy ich.
No.
Amka jest po prostu za mocną bronią.
Ale nie no, fejdzik jakiś chyba jest, czy co?
Nie, nie ma fajdów, jest assault.
Co?
Nie, policja się respi. Chociaż teraz się nie respi. Nie, nie respi się teraz.
Nie, no właśnie coś...
<clears throat> Przycichło teraz, ale...
Bo tutaj
No właśnie.
Nie, respi się. Nie, jest dalej assault, respi się policja dalej.
czyściliście, ale...
To jest assault dalej, to nie jest
Respi się, ale jest mega spokojnie.
No bo wybijam, bo dosłownie za Dexo siedziałem przy spawnach, żeby na tej mapie było spokojnie, więc...
A, to dlatego.
Dobra, tutaj jest policja, z tej strony.
No dobra.
Jak ktoś pójdzie po prąd? Czy ja mam to zrobić? Ja skoczę.
Idę już. O kurde, się zaciąłem.
Ja już skoczę.
A właśnie ci snajperzy jakby widzą nas przez te deski, czy oni...
Nie, nie widzę, właśnie podniosłem test.
O nie, to US Marshal, co ja zrobię?
No to w sumie kozak.
Cloaker! Ominąłem go. Łatwo.
No to w sumie kozaczek. Dobra, ja to zreperuję.
Radio odpalaj, pobieranie Minecrafta 2.
Cześć, patrzę na twoją grę w Payday 2, może podpuszczę cię na program Nucleus Co-op? A co to jest gra Nucleus? Na program Nucleus
Jakie dymy.
No, Dexo, wracam do ciebie już?
Co-op? A co to jest Nucleus Co-op?
Nie daję radę.
Czyli to jest, jakby domyślam się, że chodzi o jakiś program do Paydaya 2.
Wracam i tak do ciebie. Musiałem wejść naokoło, bo na klatce sobie są tam 2 dozery.
Jeśli tak, to ja nie korzystam z takich rzeczy, bo...
Tak zasmrodzili tą klatkę schodową, że ja cię kręcę.
No bo wiadomo, ja to po prostu jestem człowiek, który nie korzysta z takich
Podejść, bo samo tutaj.
Co ty pierdolisz, głupoty?
dodatków jak Payday, jak jakieś programy dodatkowe do Payday 2. No, ja gram tylko na uczciwym, podstawowym chudzie,
My we dwóch bierzemy jednocześnie paczkę, to dostajemy we dwóch, czy tylko jeden dostanie?
Najczęściej tak jest, nie wiem jak w dwójce.
bez żadnych dodatków.
Dostaje tylko po prostu osoba, która jest po prostu bliżej, tak powiem.
No bo cechuje mnie uczciwość.
No tak.
Chyba tak to jest dobrze zrobione.
Ja bym tak to zrobił, jakbym pisał grę.
<laughs> Ale ty nie pisałeś tej gry, tylko pisałem Overkill, jak wszyscy wiemy, to jest najlepsze studio na świecie.
Ale jak krzyczymy trochę na niego.
Cóż, na tą gierką to ja
Payday 2 nie ma żadnych problemów.
Nie da się ukryć.
Jak krzyczymy trochę na niego, żeby podał nam informację.
No dopiero wbiłem do pomieszczenia, to od razu powiedział hasło, widzisz?
Dobra, zajmę się tym już.
<laughs> Sranie po gaciach.
Widzicie, niby robimy to na najwyższym poziomie trudności, a jak profesjonaliści, bez
Dallas is just intimidating.
się nie mam takiego Dallasa, kurde.
żadnych problemów.
Salad Payday 2.
Dobra, nadal mamy jednego
<laughs>
To jest, jesteś przywiązany do krzesła i gościu do ciebie mówi Joratis gra.
zakładnika, który nam gdzieś tu, o tutaj nasz towarzysz,
No to nie mówić te
Tylko w
którego
hasło.
Deheście chyba mówi Your Ass is Grass.
zwerbowaliśmy, przyłączył się naszej strony, do
Tak, chyba w dwójce tego nie mówi czegoś tekstu.
Chyba trochę.
naszej ekipy.
I to jest fajny voice line.
Dobra, powiem wam, że tutaj nasi koledzy takich niszczą na respie, że oni nie są w stanie nic absolutnie zrobić,
Your ass is grass. Twoja dupa to trawa. Ciekawe, ciekawe.
Nie ma sensu.
więc ogólnie mamy tutaj easy situation.
Nie ma sensu, ale jest sobie.
Nie.
Taki trochę chilling bym powiedział, na jak mamy.
A
Jak co, no to
No.
sobie amunicją się poczęstuję.
strasznie. Chyba wystarczy, gdy jakiś chłop w masce klana powiedział do ciebie, twoja dupa to trawa.
Dlaczego nie? O, jaki marszal.
I wyłączyli.
Co on tu robi?
Useless Marshal? Wow.
Ale oni, jeśli oni są w czymś dobrzy, to mają dużo HP, tak zauważyłem.
Chilling!
Mają health pool tasera. Czemu? Nie wiem. Mają po prostu.
Ale tak poza tym to słabiaki straszne.
Jak widzicie, stoi sobie tutaj człowiek i sobie strzela.
Okej. Pierwszy strzał. Nie trafiają nigdy.
Oni nawet mnie ani razu nie zabili, więc no.
Makik 933!
Tak.
Dziękuję ci za subskrypcję.
Słuchaj, paść od US Marshalla to jest naprawdę być przegrywem giga, co nie?
Oni takie zasady mają, że <laughs> pierwszy strzał zawsze chybia. Takie są
Tak, a
Dziękuję ci za
zasady.
potem, a wiesz co jest najgorsze?
subskrypcję, Czadziksy!
Oni mieli przebijać armor. Nie przebijają armora.
Kto miał przebijać armor?
Marszale.
Te marszale, te nowe unity są nowe.
Te nowe, ale nie przebijają, no to coś im nie...
Tak. Nie przebijają.
Przebijają.
Biją 30 damage'a, to jest nic.
Czyli krótko mówiąc, dodali nową jednostkę, która generalnie jest słabsza.
To jest to, oni nie przebijają.
Tak, nazwaliśmy ją zamiast US Marshal, to jest Useless Marshal.
No, zgadzałoby się.
No, brzmi adekwatnie ogólnie.
Dobra, gościu, nie mam na to czasu, gadaj.
To uczciwy program, może odpalić kilka okien danej gry, na przykład teraz ogrywanego
Twoja dupa to trawa.
Twoja dupa to trawa, właśnie.
Paydaya, żeby ze znajomymi pograć na kanapie.
No, twoja stara. Ha, i co teraz?
Co?
No, no, co?
Nie kumam totalnie, do czego ten program służy, Valor.
No, właśnie, powiedziałem mu twoja stara i już
Your mom is
Powiem ci
gościu nie miał
grass.
szczerze mówiąc,
argumentów, nie?
Tak sam giga pomysł, patrz, co im zrobię.
do czego niby jest ten program?
Wykorzystam te czwórki, którymi miałem się zerkować i <laughs> tego nie zrobiłem.
Żeby pograć z kumplami na kanapie, totalnie nie wiem, o co chodzi.
Właśnie, byś... <laughs> Te C4 by się do czegoś przydały w końcu.
Wysadziłem dwa dozery, nie pal gumę.
No i klasycznie, no.
<laughs>
Tak trzymać, myk, myk.
Niezłe nabijanie fragów.
Dechaj się jeden sposób zabijania do zerów. No.
No tak, w deheście ceki na 135 zabiłem dozery na hita. <laughs> Czekaj, Robuch, zostaw to, patrz, co zrobię teraz.
A z czego strzelasz?
Patrz.
Co jest?
<laughs> Ej, bo jest środek fali, nie ma policji.
Ej, no właśnie jest, ja wam powiem, że jest strasznie spokojnie, nie wiem, co się
Jak to nie ma?
Prawie,
dzieje.
Bladii, chodź tutaj, chodź tutaj, Bladii.
prawie nie ma.
No.
Podejdź sobie tutaj i strzelasz sobie normalnie do nich.
No.
Nie no, dajcie mi podchodzić trochę.
<laughs> I już.
Dajcie mi podchodzić, amunicja tam pada.
Tylko właśnie amunicja się kończy w ten sposób, bo w ogóle energię wyłączyli nam, żeby było śmiesznie.
A tam głupoty gadasz, amunicji.
No bo prąd za drogi, no.
No właśnie to
Wiesz,
Ale w ogóle
jest...
to...
pierwszy raz tam wyłączyli energię, wcześniej nie włączali.
Nie.
Nie no,
Trzeci.
Tak?
wyłączali, wyłączali.
Wyłączali?
O, zabiłem kolejnego dozera C4.
Zabiłeś do zera.
Byczku, trzeba się do tego przyzwyczaić, że mogą prąd wyłączać.
A, dobra, to się nie zorientowałem.
No, podobno ma być hardkorowo.
Tak. Tak, wyobraź sobie takie, dobra, przechodzimy na zdalne, bo szkoła nie ma jak ogrzewać tego, co nie? Po czym, no, nie możemy wyjść na zdalny, bo nie mamy pieniędzy na prąd.
Inex 3 pita. Witaj Bladeuszu Kozacko, że znowu odcinki z Paydaya, moja ulubiona seria, no i cieszę się cieplutko, Inex
Bo prądu nie ma w domu, bo odcięli. Nie ma pieniędzy.
Dobra, byczki, i
3.
Ale
przelewik leci.
Cieszę się ci, że byczki.
internet będzie.
Odcinki z Paydayka muszą być.
Fajnie, będzie internet, ale po co ci internet, jak nie masz prądu?
No, maksujemy
<laughs>
Robisz to.
Paydayka, 100% robimy.
I przelewik, byczki, leci.
Kurde, coś mnie walło.
To spadamy.
Turururu. Ale pięknie. Możemy spadać.
Shadow Lady, dobra nuta.
A co, już wszystko zrobione? No i klasa.
A, już przelewik poszedł.
Kocham Amkara. Szokenawę proszę, no. Zrobię
Kurwa!
No nie, Zielorobuk, no zawsze, zawsze musimy na ciebie czekać, zero profesjonalizmu.
<laughs> Adexo, połóż Meda na helikopter!
No. Co, ty skakać nie umiesz, czy co?
Połóż Meda. Kładź Meda na helkę,
Dobra,
Środek.
dawaj.
wskakuj tu!
Nie mogę, dobra.
Co ty zrobiłeś?
Nie skilliszy masz. Ja ją położę.
No i pięknie, śmierci podatki, zwrot podatków.
Nie, no ta misja to łatwiutko nam poszło.
Wchodzę w to niezależnie od stawki.
No bo Amkary wam gierkę zrobiłem, proste.
Parkowanie w centrum miasta!
<laughs>
Tak się nazywało to osiągnięcie, które pozdobywaliśmy teraz. Czyli potężne były. Siema, Junior.
O! O!
O.
To dostanie error. To dostanie error za moda do broni. Bo te nowe broni coś zbagowane są karty i możesz dostać czerwony kwadrat z napisem error weapon, coś tam, coś tam, co nie?
Naprawdę?
Tak, <laughs>
Ja dostałem raz to.
dobra.
Nie no, chłop.
Ja nie miałem żadnych errorów. No i elegancko, misja wykonana.
Ja chłopaki do toalety.
Żadnych wad.
Zaraz przyjdę.